W serwisie naszym zajmujemy się także likwidowaniem szkód, szkód komunikacyjnych. Stoję teraz przed samochodem sześciomiesięcznym, który uległ takiej szkodzie. Kierowca wjechał pod za niski wiadukt, uszkodził czopuch samochodu. Jest to rzeczywiście mocne uszkodzenie pojazdu. No i tutaj chciałbym powiedzieć, że w Polsce mamy problem niemały, jeśli chodzi o likwidację szkód komunikacyjnych, ponieważ ubezpieczalnie mają generalnie problem z kosztorysowaniem tego typu uszkodzeń. O ile z samochodami osobowymi takowych nie ma, bo, bo mają narzędzia typu Eurotaxa i, i, i różnego innego rodzaju programy do wyceny szkód, do wyceny części, do, do wyceny napraw. Jeśli chodzi o samochody kempingowe i przyczepy, tutaj jest problem. Takiego, ta, takiej bazy informacji ubezpieczalnie nie posiadają. No i często, często jest tak, że klienci no, mają spore problemy z uzyskaniem odszkodowania w, w wysokości, która pokryje naprawę uszkodzonego pojazdu. Na przykładzie tego samochodu może posłużę się przedstawieniem Państwu, jak ubezpieczyciel, nie będę wymieniał jaki, zaproponował pierwszy, pierwszy kosztorys wypłaty środków, do, aby zlikwidować te, tą, tę szkodę. Wycenił szkodę na osiem tysięcy siedemset złotych, gdzie czopuch, który jest nad szoferką, sama, sama skorupa czopucha to koszt około czternaście tysięcy sześćset złotych. Więc proszę sobie wyobrazić, jak nabywca pojazdu, właściciel pojazdu może naprawić samochód za takie pieniądze, które się proponuje. Oczywiście nie, nie możemy, nie powinniśmy być tacy krytyczni w stosunku do ubezpieczalni, ponieważ, jak wspomniałem wcześniej, jest problem z racji braku narzędzi. W tej chwili próbujemy pomóc ubezpieczalniom w ten sposób, że sporządzamy kosztorysy, ponieważ mamy programy, mamy bezpośrednie połączenia z programami fabrycznymi, czyli online potrafimy sprawdzić, ile kosztują poszczególne elementy uszkodzone i w ten sposób potrafimy zaproponować ubezpieczalniom profesjonalny kosztorys naprawy pojazdu. Oczywiście plus robocizna, którą trzeba doliczyć. Dla przykładu ten samochód, będzie to rząd około sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy złotych, żeby naprawić ten samochód. Rzeczywiście, jak widać, wydaje się, że tylko uszkodzony jest czopuch, świetlik dachowy, ale tak naprawdę jeśli wejdziemy do środka samochodu, to się okaże, że, że jednak te uszkodzenia są znacznie, znacznie większe, rozleglejsze. Są uszkodzone obydwie ściany czołowe przednie, którymi połączona jest część mieszkalna z szoferką samochodu. Są w górnej części przemieszczone do tyłu około półtorej centymetra, więc musimy je wymienić, ponieważ na nich zamontowane są prowadnice łóżka opuszczanego.
I, i okazuje się, że, że ta naprawa robi się dużo, dużo bardziej skomplikowana i czasowo, i znacznie więcej elementów musimy wymienić, aniżeli na pierwszy rzut oka możemy zaobserwować. Więc w związku z tym rzeczoznawcy no, mają problem, ponieważ tych szkód jest jeszcze stosunkowo niewiele u nas w kraju. Rynek samochodów kempingowych tak naprawdę dopiero się u nas w tej chwili zaczął rozwijać. Takich spraw będzie coraz więcej. Zapraszam Państwa serdecznie, potrafimy pomóc. Jeśli byłby problem w usunięciu tego typu szkody komunikacyjnej, mamy już spore doświadczenie, wiemy jak rozmawiać z pracownikami ubezpieczalni, więc służymy pomocą. Serdecznie zapraszam. Stoję w tej chwili przed takim samym samochodem, jak przed chwilą Sebastian nagrywał, z uszkodzonym czopuchem, więc mamy uszkodzony czopuch z oknem świetlikowym. Mamy pouszkadzane boki, czyli elementy maskujące, łączące część mieszkalną z szoferką pojazdu. No i później tak naprawdę wiele, wiele uszkodzeń jeszcze w środku, które zobaczymy za, za moment na filmie. Znajdujemy się w środku tego uszkodzonego pojazdu. Będziemy widzieli, jakie przy tego typu zdarzeniu drogowym ulegają uszkodzeniu elementy zewnętrzne oczywiście, ale także niestety te, te uszkodzenia są znacznie bardziej rozległe i, i przenoszą się na elementy w środku samochodu. Więc y, widzimy tutaj y, dwie ścianki, lewą i prawą, y, ścianki czołowe y, części mieszkalnej, które w górnej części ucierpiały, zostały y, odgięte, przesunięte około półtorej centymetra do dwóch centymetrów, szczególnie tutaj prawa część, co skutkuje tym, że całość łóżka opuszczanego została przesunięta także do wnętrza kampera. Prowadzące, czyli prowadnice łóżka zostały wykrzywione w górnej części. To wszystko będziemy musieli ponaprawiać. Tutaj z prawej strony widać to zdecydowanie lepiej, tą szczelinę. Proszę zwrócić uwagę. Element, jak się otworzył i cała część górna tego wzmocnienia czołowego została przesunięta i do, do, do wnętrza pojazdu. Żeby naprawić tego typu szkodę komunikacyjną, yy, musimy zdemontować teraz yy, całą, całe łóżko opuszczane. Musimy naprawić, naciągnąć do stanu pierwotnego górne części ścian czołowych, żeby uzyskać osiowość powtórnie. Dopiero wtedy możemy prowadnicę łóżka zamontować poprawnie i cały stelaż, który został łóżka, przesunięty do tylnej części wnętrza pojazdu. Spróbuję opuścić łóżko.
Proszę zwrócić uwagę, jak to wszystko wygląda. Całe mocowania łóżka, które są połączone z, ze ścianą boczną i, i, i sufitową, z dachem, zostały przesunięte. Po lewej stronie mamy pasy, po lewej, prawej stronie. Proszę zobaczyć, o ile jest przesunięte całe łóżko do części wewnętrznej. Pas jest w osi. Proszę zobaczyć, że straciliśmy tutaj. Tak, jest to dwa centymetry. Trudno, trudno dojść do tego, jak mocno to wszystko zostało przesunięte do środka, ale, ale właśnie patrząc na, na, na te elementy tutaj, na tą maskownicę pasa, widzimy, że to wszystko jest cofnięte, to, czyli że, że to łóżko nie jest na swoim miejscu. Mamy także us-, uszkodzony dach tego samochodu, laminat rozpruty, specjalne wzmocnienie, które jest w tej części płyty dachowej, jest połamane. Natomiast mamy tutaj takie zestawy naprawcze, fabryczne, które, które już przyjechały, sprowadziliśmy już z fabryki i uda się odtworzyć tą, tą płytę dachową, do której później będziemy montować ten czopuch szoferki. Olbrzymim problemem w, w tego typu naprawach jest, jest ilość roboczogodzin, którą trzeba poświęcić na dokonanie takiej naprawy. Żeby zdemontować to łóżko, potrzebujemy to, to łóżko rozebrać na poszczególne elementy. Z racji tego, że przy budowie nowego kampera w fabryce to łóżko jest zamontowane wcześniej aniżeli ściany boczne samochodu kempingowego. Więc w tej chwili jest olbrzymim problemem zdemontowanie tego łóżka, aby dokonać naprawy tych elementów, które zostały przesunięte na skutek uderzenia. Więc jest to około dwóch dni pracy, żeby, żeby zdemontować to łóżko. Następnie co najmniej tyle samo czasu potrzebujemy na to, żeby, żeby z powrotem to wszystko poskładać. Stąd te naprawy są bardzo kosztownymi naprawami, jeśli chcemy zrobić starannie i żeby ten samochód y, przypominał pojazd, y, który wyjechał z fabryki. Tutaj mamy drugiego kampera, który trafił y, do serwisu naszego po szkodzie komunikacyjnej. Jest zaklejone te, to uszkodzenie, nie widzimy go dokładnie, precyzyjnie, ale cofając oparł się o, o, o coś, nie wiem, trudno mi powiedzieć, nawet nie wiem, nie znam szczegółów. W każdym bądź razie uszkodzenie, które też na pierwszy rzut oka wygląda bardzo niepozornie. Wydawałoby się, że można troszeczkę wyszpachlować i, i, i będzie gotowe. Będzie można dalej jeździć samochodem. Niemniej jednak konsekwencją tego zdarzenia było, było połamanie ściany tylnej, która jest rozwarstwiona całkowicie i teraz pod odpowiednim kątem, jeśli popatrzymy, bo oczywiście laminat, no płyta X P S ma to do siebie, że po uderzeniu Wraca do, w dużym stopniu do, do pierwotnego ułożenia, ale tak naprawdę to do, do, do wysokości, do połowy praktycznie ściana jest rozwarstwiona. Widzimy to w środku, będąc we wnętrzu pojazdu. Także ściana jest połamana i zakwalifikowana do wymiany, czyli cała ściana jest zakwalifikowana do wymiany. Mamy uszkodzony także laminat części dachowej, który, który też będziemy musieli naprawić, jak będziemy mieli ścianę zdemontowaną. No i wszystkie szafki, które ucierpiały na wskutek tego, tego uderzenia, tego zdarzenia. Także naprawa także będzie bardzo kosztowna. Wszystkie elementy, proszę zobaczyć, które tak naprawdę są przyklejone na trwale do tylnej ściany pojazdu, praktycznie są elementami jednorazowymi, które, które możemy próbować je odzyskać, natomiast tak naprawdę to demontując te, te wszystkie elementy, żeby, żeby zdemontować ścianę, one ulegają uszkodzeniu i, i muszą być wymienione na, na nowe. Na przykładzie tego samochodu mogę powiedzieć, że, że rzeczoznawca nie silił się już na kosztorysowanie tej szkody. Dogadaliśmy się, my przygotujemy kosztorys naprawy, a on go zaakceptuje w całości bez protestu. Wbrew pozorom naprawa będzie także bardzo, bardzo kosztowna, ponieważ tylna ściana, wszystkie te elementy, tak jak wspomniałem, element zderzaka, element listwa maskująca, to wszystko musi być nowe, zamontowane, tak aby, aby samochód można było doprowadzić do takiego stanu, jak, jak, jak był przed zdarzeniem. Wracając do kosztorysu naprawy tak uszkodzonego samochodu kempingowego, wydawałoby się, że ten koszt będzie niewielki na pierwszy rzut oka, ponieważ patrząc na samochód jest uszkodzony tylko kawałeczek górnej części ściany tylnej. Niemniej jednak, jak już wcześniej wspominałem, to uszkodzenie jest dość mocno rozległe. Weryfikując przesunięcie ściany, wyceniając wszystkie części, które niestety musimy zdemontować, żeby wymienić tylną ścianę, okazuje się, że robi się nam całkiem spora kwota, jeśli chodzi o zafakturowanie do, do, do ubezpieczalni. Tutaj ubezpieczalnie niestety nie, nie dysponują jeszcze tymi programami do kosztorysowania samochodów kempingowych i dla przykładu naprawa i wymiana ty, takiej tylnej ściany plus elementów, łącznie z no, naklejki, które są jednorazowe, te elementy po oderwaniu, które ulegają uszkodzeniu. Dla przykładu tego typu koszt to jest w granicach dwadzieścia osiem tysięcy pięćset złotych łączny koszt naprawy, aby przywrócić ten samochód do, do stanu pierwotnego sprzed zdarzenia drogowego, przed, sprzed kolizji. W tym koszt elementów To jest, to, to jest koszt w granicach dwudziestu pięciu tysięcy złotych, około trzech tysięcy złotych sama naprawa. Czyli wcale nie najwięcej kosztuje naprawa, usunięcie, wymiana elementów, natomiast elementy do samochodów kempingowych niestety są bardzo drogie. Dla przykładu koszt ściany tylnej to koszt dwadzieścia, dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt trzy euro netto. Także sporą kwotę robi nam tutaj także sam transport takiego elementu, ponieważ jest, jest to element bardzo duży, ma dwa trzydzieści szerokości, ponad dwa metry wysokości i koszt sprowadzenia z fabryki takiego elementu to pięćset osiemdziesiąt euro netto.